Firma R.M.T Ludzis, istniejąca na rynku już od 1986 roku, jest jedynym w Polsce producentem i dystrybutorem włoskich moskitier plisowanych o unikalnym systemie płynnych przesuwów. Oferowane moskitiery plisowane to praktyczne siatki przeciwko owadom. Wśród wielu dostępnych produktów znajduje się siatka antyalergiczna, która zatrzymuje 4 najczęściej występujące w Europie alergeny i nie pozwala im wniknąć do pomieszczenia. Natomiast siatka metalizowana dodatkowo chroni przed promieniami słonecznymi i nagrzewaniem pomieszczeń. Siatka ta tworzy efekt lustra, dzięki czemu z zewnątrz nie widać tego, co dzieje się w pomieszczeniu. Naszymi moskitierami można zabudować każdą powierzchnię. Idealnie nadają się do zamontowania na oknach, w tym oknach dachowych, drzwiach wejściowych, balkonowych, tarasowych czy do zabezpieczenia całych balkonów, altanek i innych powierzchni do 3 metrów wysokości i 5 metrów szerokości. Prezentowane siatki mogą być montowane we wnękach lub bezpośrednio na ramę. Działając w oparciu o system płynnych przesuwów, a składając się w sposób harmonijkowy, eliminują potrzebę montowania wszelkich skrzynek czy stosowania mechanizmów sprężynowych. Ogromnym atutem naszych moskitier jest to, iż mogą otwierać się w różnych kierunkach. Góra-dół, na boki, centralnie, dwustronnie. Nasze moskitiery są praktyczne, trwałe i bardzo estetyczne. W ofercie znajdą Państwo siatki aż w 9 kolorach. Kolejnym krokiem jest wybór koloru profilu, który może być dokładnie taki jak kolor ramy okiennej, a może się całkowicie odróżniać. Tak szeroka gama kolorystyczna pozwala idealnie dobrać siatkę przeciwko owadom do wystroju wnętrza i uczynić z niej ciekawy element dekoracyjny. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.ludzis.pl. Znajdą tam Państwo więcej informacji o produkcie, a także wiele zdjęć naszych realizacji u klientów z całej Polski.